Rapy na telefon, co zmieniają społeczeństwo. Robię to tak często, wygadany z pełną gębą. CZENDŻORT, teraz powiedziałem źle to. Obczajaj ten styl i finezję młodego. Czun, czun, dżor, dżorta. Kiedy piję perłę, to jedynie exporta. Jestem zajebisty i mówię podwójnie-nie. Mów na mnie młody, młody, czundżo, czundżo, śpiew, śpiew.
Dobra, czekaj stary, tylko peta zapalę.
Najmłodszy Czundżort na najmniejszym bicie. Chciałbym być większy, ale takie już jest życie. Jedna druga czundżów nawija se na płycie piosenkę o streecie. Odpal swoje wycieraczki. Zegarek za cztery paczki. Brzydkie pety nazywasz moim imieniem. Od brzydkich petów dostajesz sraczki, ale powietrzne Czundżort muzeum nazywaj Czundżort skansenem. Rapy na telefon, co zmieniają społeczeństwo.
A poczekaj, chyba już.